W kraju, w którym co chwilę wychodzą na jaw kolejne afery pedofilskie i tuszowanie skandali w kościele, społeczne zaufanie rośnie. Tak, to nie żart. Według badania przeprowadzonego na zlecenie Federalnej Rady Brazylijskich Izb Adwokackich 85% Brazylijczyków w różnym stopniu ufa Kościołowi katolickiemu. Z tego duże zaufanie zadeklarowało 40%, a kolejne 45% ufa tej instytucji trochę. Czyli razem prawie cały naród wciąż wierzy, że instytucja zbudowana na dogmatach i tajemnicach jest godna zaufania. Na drugim miejscu oczywiście kościoły ewangelickie z 30% dużym zaufaniem. A badanie? Poważne, face to face na próbie 2000 osób. Wynik? Jeszcze bardziej absurdalny niż same pytania. Może kluczem jest to zdanie: wskaźnik osób z wyższym wykształceniem to zaledwie 20,5%, bo łatwiej ufać, gdy nie zadaje się zbyt wielu pytań. Na koniec wisienka: 90,5% populacji kraju wciąż identyfikuje się z religią, czyli w Brazylii nawet wiara ma lepszy PR niż rzeczywistość. Zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco z nowymi absurdami tego świata.